Cześć, siemano, z tej strony Igor z kanału Igor Brick. Przepraszam, że miałem czas, żeby nagrać film, ale po prostu mi się nie chciało. Ale już w końcu zaczynam, znowu nagrywam film. No i dzisiaj pokażę wam moc. No, szybko zrobimy sobie o tej mocy, ale jeszcze zanim przejdziemy do filmiku, zostawcie lajka, suba, no i tak może jeszcze dzwoneczek, żeby było mi bardzo miło. Bo lecę po 60 subskrypcji, niedawno dostałem, albo ktoś mnie sprankował, albo po prostu miałem laga na YouTubie, nie wiem. Ale zmotywujcie mnie do dalszego nagrywania filmów z subskrypcjami 60 subów i może zróbmy specjal. Może zróbmy specjal Q&A. No spoko, zróbmy sobie Q&A. Więc dziękuję, że mnie wysłuchaliście, a teraz lecimy do filmu. Ja się przeniosę tylko na podłogę, więc zrobię szybkie cięcie. Niestety nie mogę się przenieść na ziemię, więc zrobimy sobie tutaj, będę pokazywał wam moc. Tak się ona prezentuje ogólnie. Tu mamy jakiś komputer, jakieś bronie. No i to chyba, co mi się najbardziej podoba, czyli to przejście. To mi się bardzo podoba. No, tutaj jakiś stołek. Jak ktoś nie widział, to z filmu, z takiego jednego filmu, tu są jeszcze jakieś wężyki. Czekaj, o. Dobra. No i w sumie tyle. Ja sobie tą pracę ocenię. Nie wiem, może ja sobie 9 na 10 ocenię, bo mi się podoba. Wy możecie ocenić w komentarzu, będzie mi bardzo miło. No i chcę jeszcze powiedzieć o właśnie mojej nowej serii z youtuberami. Spokojnie, przepraszam za psa, szczeknął, bo coś zobaczył pewnie. Człowieka jakiegoś zobaczył. No i tak, pojawi się niedługo film, już dokładnie powiem z kim, a to z Ryanem. Ryan, ten od Lego Movie, pojawi się. No ja już wam dziękuję za oglądanie, like, sub z dzwonem, 60 subskrypcji, na 60 subskrypcji robię Q&A, więc dobijmy. Najlepiej pod tym filmem, więc zostawcie lajka, suba i dzwona. Cześć!